Jak to się mówiło? To będzie podcast? Tak, to będzie podcast o jedzeniu, foodcast, apetyczne rozmowy dla każdego, kuchnia dla normalnych ludzi. To jest odcinek 126. To jest odcinek bez tytułu, za to z przesłaniem. I naprawdę myślałam bardzo długo nad tym tytułem i bardzo długo nad jakby tym, jak to zebrać, jak to ładnie, zgrabnie ująć, ale doszłam do wniosku, że chyba ważniejsza będzie treść niż to, jak to nazwiemy. Także kochani, ci, którzy tęskniliście, zapraszam na wspólnie spędzany czas. Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Ja mam na imię Elżbieta i mam wielką, wielką radość powitać Was w pierwszym odcinku w roku 2023 podcastu, czyli podcastu o jedzeniu. Jeżeli szykujecie się na jakieś dłuższe gotowanie, to chyba nie tym razem. Raczej będzie krócej dzisiaj niż dłużej, przynajmniej taką mam nadzieję. I ten odcinek będzie trochę o jedzeniu, trochę o foodcaście, trochę o kuchni dla normalnych ludzi. Nie będzie on taki mocno stricte merytoryczny, no bo muszę się Wam wytłumaczyć z tego, co się działo ze mną przez ostatnie kilka tygodni, czyli dlaczego nie spotykaliśmy się w grudniu. Chcę Wam powiedzieć dwa słowa o tym, co dobrego wydarzy się w foodcaście w 2023 roku, czy będą jakieś zmiany. No, maleńkie, ale będą. No i chciałabym też troszkę porozwodzić się nad takim podejściem do jedzenia, to może za duże słowo, ale nad takimi rzeczami, co do których zastanawiam się albo waham się, jakoś tak noszę je w sercu, czy je tutaj poruszać, czy nie. Więc dzisiaj będzie takie trochę coś wszystkiego. Jeśli macie ochotę zaparzyć sobie pyszną herbatę, zrobić sobie przepyszną kawę albo jakiś bardziej lub mniej procentowy koktajl, to zapraszam. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Mam nadzieję, że po prostu będziemy mieli okazję złapać takie wspólne chwile, przybić sobie taką piąteczkę, wiecie, taką o, usłyszeć się i nastroić pozytywnie na ten kolejny rok. Nie wiem jak u Was, ale u mnie w domu rodzinnym panowało takie przesłanie, że jaka Wigilia, taki cały rok, ale potem dokładnie to samo powtarzano, że jaki pierwszy dzień nowego roku, taki cały rok. Więc tak do końca nie wiem, który dzień liczy się bardziej. Czy Wigilia, czy ten faktycznie 1 stycznia. Jak byłam dzieckiem, to pamiętam, że ta Wigilia mnie bardzo stresowała. W sensie, że właśnie to takie przekonanie, że jaka Wigilia, taki cały rok. Zawsze się starałam być wtedy bardzo, bardzo grzeczna, że to jakby, wiecie, pozwoli mi uchronić się przed gniewem rodziców czy tam dziadków w kolejnych miesiącach. Ale też zawsze mnie zastanawiało, czy to faktycznie tak będzie, no nie? Czyli jeżeli ja coś tam przemilczę, czy jakoś tam zachowam, to To faktycznie tak przez cały rok będzie. No bo co tu dużo mówić. U nas w domu ta Wigilia była innym dniem, no robiło się inne rzeczy. Tam jakieś ostatnie szlify porządków, ubieranie choinki, to przygotowywanie wigilijnej wieczerzy. To zawsze było takie coś nietypowego i bardzo ciężko mi było odnieść te czynności do takich czynności całorocznych. Więc jak podrosłam, to doszłam do wniosku, że może to są tylko takie slogany, takie hasełka, które mają nas zmotywować do czegoś. A teraz, kiedy jestem dorosła, to patrzę na to w ten sposób, żeby pozwalać sobie na nowe szanse, chociaż to wcale nie trzeba 1 stycznia, żeby była jakaś nowa szansa. No więc dzisiaj odcinek taki trochę o niczym, niczym konkretnym, ale bardzo pachnący. W ogóle mam przed sobą sycylijskie pomarańcze, które niedawno dostałam w prezencie właśnie podchoinkowym. Jedną zażarłam od razu, a tutaj jeszcze mam i one tak ślicznie pachną. Może odcinek o pomarańczach to też jest jakaś pieśń przyszłości. Więc dzisiaj sobie tak właśnie troszkę pogadamy, a za tydzień wracamy z merytoryką i będzie to odcinek o czymś absolutnie pysznym, smacznym, czymś, co chyba każdy lubi. I jak sobie myślę o tym, co chciałabym robić w przyszłości, to mogłabym zostać sprzedawcą lodów, bo wszyscy lubią sprzedawców lodów, albo może właśnie kimś, kto smaży naleśniki. No nie wiem, zobaczymy. Kochani, przepraszam tych z Was, którzy czekali na odcinki grudniowe. Wiem, że takie osoby były. I z jednej strony byłoby jakąś absolutną niesprawiedliwością i pychą twierdzić, że po prostu zawiodłam Was i no po prostu, nie wiem, Wasze życie wyglądało przez to jakoś gorzej, bo to nie jest prawda. Podcasty, odcinki takie o jedzeniu, w ogóle takie rzeczy, to jest jakaś drobnostka w naszym życiu. Ona może być bardziej lub mniej ważna w danym momencie, bardziej lub mniej przydatna, ale to jednak są jakieś dodatki, to nie jest jakieś clue naszego życia, prawda? I może ja nie powinnam tego mówić jako twórca podcastu, ale dla mnie trochę też tak jest. I to nie dlatego, że ja tutaj nie utrzymuję się z tej działalności, tylko dlatego, że no skoro próbuję szerzyć w świecie taką ideę życia slow, takiego życia świadomego, takiego życia, które jest po prostu przeżyte, pełne, świadome, takie pełne sensu, jakiegoś celu, po prostu takie warte przeżycia, no to byłoby jakąś hipokryzją wyciskanie z siebie siódmych potów po to, żeby dowieść odcinek, a nie czerpać z tego satysfakcji, przyjemności, a też być po prostu w kontrze z sobą. I nie mam tutaj na myśli tego, że zawsze kiedy pojawiają się trudności, to należy się im poddać. I w kuchni też tak jest. Jeżeli nie wyszło Ci coś raz, drugi, trzeci, to nie oznacza, że trzeba się poddać, no nie? Trzeba to zweryfikować. Rozmawialiśmy kiedyś o tym przy okazji któregoś tam odcinka chyba, co wtedy, kiedy w kuchni pojawia się pomysł, czy coś takiego. Mówiłam Wam o tym, że są takie sposoby na weryfikację przepisu. Czy w odcinku o tym, czym jest zakalec, rozmawialiśmy o tym, że czasem to trzeba zweryfikować czynniki zewnętrzne, a czasem trzeba sprawdzić recepturę i to, czy my faktycznie postępowaliśmy zgodnie z nią. No i grudzień był dla mnie trudny, w ogóle druga połowa roku była dla mnie trudna, bardzo taka intensywna. I w ogóle jeśli chodzi o moje media społecznościowe i mój Instagram, to myślę, że ostatni rok to jest po prostu jakiś najgorszy w historii w ogóle mojej obecności w sieci i jakiejkolwiek działalności, w cudzysłowie mówiąc. Bo mimo tego, że miałam tam przez jakieś pierwsze kilka miesięcy w roku wpisany sobie taki cel codzienny do robienia w nawykowniku, jak 30 minut na Instagramie, to jakoś tak, wiecie, średnio wychodziło. No właśnie dlatego, że są w życiu dla mnie jakieś ważniejsze rzeczy. I ja bym też chciała zupełnie w szczerości z Wami, żebyście słuchali moich podcastów, bo oczywiście to jest bardzo miłe, ale jeżeli są w Waszym życiu ważniejsze sprawy, no to róbcie te ważniejsze sprawy. To jest absolutnie oczywiste dla mnie. Bardzo bym chciała, żeby to właśnie tak wybrzmiewało, no nie? I z jednej strony my, twórcy, influencerzy, lubimy o sobie mówić, opowiadać o swoich przeżyciach i tak zawsze się stawiamy w środku wszystkiego. A z drugiej strony, no to chyba mówię właśnie teraz coś takiego, za co może będę wyrzucona z tej społeczności, że no nie to, co zawsze w sieci jest najważniejsze, prawda? No więc byłam taka dojechana. Byłam dojechana i miałam już dla Was nagrywać sezonownik w grudniu, który miał być o zakupach inflacyjnych, czyli jak zrobić zakupy takie przedświąteczne, żeby wydać mniej, co czym zastąpić, z czego zrezygnować, a co wykorzystać w taki sposób, żeby mieć ten sam efekt. Także myślę, że ciekawa sprawa, wrócimy może do tego kiedyś. No trochę się już to jakby zdeaktualizowało, bo nie mamy świąt. Szczyt inflacji zaplanowany jest na luty, więc no dajcie, Panie Boże, losie, opatrzności, wszystkie dobre duchy i kto tam nami steruje w życiu i nad tym czuwa, żeby faktycznie tak było i żeby kolejne święta, chociażby te Wielkanoce, to były takie święta, w którym dotkniemy <laughs> czasów sprzed inflacji, chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że to, co mówię, jest absurdem, no bo tak się nie da. Więc to miało być w grudniu. W grudniu miała być też nieodżałowana przeze mnie rozmowa z gościem, ale to też jest taka bardzo ważna dla mnie rozmowa i obiecuję Wam, że do niej wrócimy i w 2023 będziecie mieli okazję posłuchać tego niezwykłego człowieka, mężczyzny. Uwaga, to chyba będzie pierwszy mężczyzna, który będzie gościem Foodcastu, ale faktycznie to się wydarzy. No i na grudzień miałam zaplanowany jeszcze odcinek o jarmużu. Myślę, że jest szansa, że w styczniu czy w lutym go zrealizujemy, bo sezon na jarmuż jak najbardziej trwa, ale też myślę, że jeśli tam gdzieś przesunie się to na kolejne miesiące, to mi wybaczycie. No więc to się nie wydarzyło i tak jak już wspominałam wcześniej, przepraszam, jeżeli czekaliście, ale też totalnie cieszę się i jestem ogromnie wdzięczna za to, że Wy rozumiecie, bo ja wiem, że rozumiecie. I ogromnie, ogromnie dziękuję za wiadomości, takie na Instagramie i tam w mailu jakiś się zdarzył. Jest mi po prostu przemiło wiedzieć, że mam taką cudowną społeczność. Społeczność ludzi, którzy rozumieją i są wspierający. Także obiecywałam Wam, że wrócę i też z wielką radością i takim entuzjazmem mówię, że w 2023 będziemy się spotykać w Foodcaście. I chociaż myślę, że 2022 to tak pod względem twórczym właśnie ze strony Foodcastu był dla mnie dużo łatwiejszy niż lata poprzednie. Nie brakowało mi pomysłów, myślę, że nie brakowało fajnych pomysłów, nie brakowało mi treści i te odcinki też mam wrażenie, że nabierają takiej dojrzałości, są takie bardziej uporządkowane niż te w 2020 roku, kiedy zaczynałam. To cieszę się z tej przerwy. Cieszę się z tej przerwy, naprawdę. Miałam taki pomysł, żeby w grudniu Wam nagrać taki szybki odcinek. Słuchajcie, <laughs> życie mnie wciągnęło. I teraz dla mnie jest ważniejsze to, żeby pić kawę i patrzeć w padający śnieg. No ale też nie będę bajerować, że długo się wahałam nad tym, czy odpuszczać, czy nie. Po prostu to zrobiłam. To było super, ale też taka przerwa sprawia, że wracam z większą radością do właśnie tworzenia treści. I mam też tak z gotowaniem. Nie wiem, czy Wy tak macie, ale ja też tak mam, że jeżeli długo czegoś nie robię, to ja po prostu zaczynam za tym tęsknić. I tak jest chyba z rzeczami, które po prostu lubimy robić. Nie wiem, jak wyglądały Wasze święta. Czy jesteście urobieni po łokcie i po prostu smaniacie się na nogach?
Bo może tak być. To jest taka szara rzeczywistość. Czy właśnie przeciwnie, jesteście tak wyleżani, że już po prostu byleby się tylko podnieść i poruszać. Czy macie dość pierogów, czy macie dość sałatki jarzynowej, czy przeciwnie, w ogóle nie macie tego dość. Ale mam takie doświadczenie, że czasem odstawienie czegoś na pewien czas powoduje, że zaczynamy za tym tęsknić. I uwaga, tutaj też może być lekcja gotowania. Jeżeli masz czegoś dość, coś przestaje smakować, albo nie widzisz jakiejś takiej wielkiej radości, entuzjazmu właśnie w gotowaniu, to może dobrze sobie zrobić przerwę. I jasne, co ja teraz mówię, jeżeli słuchają to matki kilkorga dzieci i tam w ogóle ojcowie rodzin, którzy muszą wykarmić swoje potomstwo i to tak nie da się powiedzieć, o, to ja teraz nie będę gotować przez 2 tygodnie, bo robię sobie przerwę. No jasne, tak się nie da zrobić, ale można to jakoś zorganizować w inny sposób. Jestem o tym przekonana, no nie? Może coś zrobić do przodu, może zająć się właśnie taką ideą meal prepu, czyli właśnie gotowania na dłuższy okres, na przykład na 3-4 dni do przodu. To jest możliwe, to da się zrobić. Jeżeli jesteście ciekawi więcej tego tematu, chcielibyście tam o nim posłuchać, to myślę, że jestem skłonna też się temu przyjrzeć, bo ja sama nie mam zbyt wielu takich doświadczeń. Mnie się to zdarza, ale to się raczej tak zdarza w tak doraźnie i raczej niesystematycznie, czyli to nie jest mój styl życia, ale zdarza mi się na przykład przygotowywać rzeczy na 4 dni do przodu, bo wiem, że nie będę miała czasu gotować. I myślę, że to jest fajny temat, można byłoby go zgłębić. Jeszcze chciałabym wrócić do tego, co było i co będzie, bo z takich rzeczy, które były, to za nami, jeżeli dobrze liczę, 46 odcinków w 2022 roku, za co jestem mega wdzięczna Wam, że byliście, że słuchaliście. Mamy tutaj setki <laughs> od setki, tysiące, kilkadziesiąt tysięcy odsłuchań, więc jakby jest mi przemiło i bardzo się cieszę, że po prostu to, co robię, to po prostu gdzieś trafia. To nie jest taka totalna próżnia. W ogóle jestem na przykład zaskoczona tym, że mimo tego, że w grudniu nie opublikował się żaden odcinek, to mam tutaj tysiące, no trochę tam ponad 1000 odsłuchań, więc to się samo po prostu dzieje. Wiem, że tam zaglądacie i też sobie odświeżacie pewne rzeczy, co mnie po prostu bardzo cieszy. Zresztą nie mam wątpliwości, że wiele treści w Foodcaście jest uniwersalnych i warto do nich wrócić.
Cieszę się z tych odcinków, które powstały w ostatnim roku. Przejrzałam sobie tutaj notatki. Są takie, z których jestem bardzo dumna. Na przykład odcinek o kwaśnej sprawie, o roli kwasu w gotowaniu. To był taki odcinek, do którego bardzo długo się zabierałam, ale też wiem, że był fajny. Bardzo fajny odcinek był na przykład o pistacjach. Był fajny odcinek o pieczarkach, z którego też jestem dumna, bo mam wrażenie, że trochę odczarował te takie powszechne, byle jakie, niedoceniane grzyby. Był fajny odcinek o pesto, też jestem z niego dumna. Był fajny odcinek o risotto, to też taka fajna rzecz, która moim zdaniem jest tym, o co w foodcaście chodzi, czyli właśnie pozwala się nauczyć i zainspirować i zrobić po prostu coś od razu u siebie w kuchni. To jest takie, wiecie, dla każdego dostępne. No, na takich rzeczach mi zależy. Mega się cieszę z odcinku o polskim makaronie. To był też odcinek ze współpracy, ale to jest taka współpraca, którą wspominam, z której ja jestem bardzo zadowolona i nie ukrywam, że chciałabym takich rzeczy robić więcej. Był fajny odcinek o strączkach, o bobie, absolutny hit, czyli pomysły na sałatki. Odcinek o młodych ziemniaczkach był super. Co tam jeszcze dalej było? Jak zrobić domowy majonez. To też uważam, że taki odcinek, którym no, tym bym się chciała w życiu chwalić. Odcinek o cieście marchewkowym też bardzo fajny. Jeden chyba z takich bardziej przeze mnie wyczekiwanych i też takich obdarzonych większym sentymentem to odcinek o szakszuce. Jeżeli jeszcze go nie słuchaliście albo nie jedliście szakszuki, nie robicie szakszuki u siebie w domu, to błagam, błagam, odmieńcie ten trend w waszym życiu i sięgnijcie właśnie po przygotowanie szakszuki, na przykład na któreś noworoczne śniadanie. Top 3 według Was, czyli 3 najczęściej słuchane odcinki w tym roku to odcinek o tym, jak jeść lżej i zdrowiej w nowym roku. Pierwszy odcinek 2022 roku. Absolutne, totalnie moje zdziwienie na to, ale okej. I ja się nie czuję ekspertem w dziedzinie dietetyki, ale bardzo się cieszę, że tutaj Wam się on spodobał i sięgaliście po niego naprawdę często i to nie tylko w styczniu. Drugi w kolejności najczęściej wybierany przez Was odcinek w zeszłym roku to odcinek o daniach z cukinią, czyli nie tylko placki z cukinii. Tam chyba było 50 pomysłów na to, jak użyć cukinii.
To jest taki odcinek typu jest mi wstyd, czyli z jednej strony ja wiem, że on jest fajny, że on jest pełen, że on jest inspirujący, że tam naprawdę się dzieje, no nie? To nie jest jakieś takie lanie wody, czy coś nudnego, albo nie wiem, no nawet nie wiem, jakiś spis treści jakiejś książki, tylko wiem, że to było rzetelnie przygotowane, ale z drugiej strony takie banalne, takie proste, a bardzo Wam się podobało. I trzeci właśnie w kolejności najczęściej słuchany odcinek to odcinek właśnie o kwaśnej sprawie, czyli o użyciu kwasu w kuchni. I jestem absolutnie przedumna, bo tak jak Wam wcześniej wspominałam, uważam, że to był jeden z lepszych odcinków w tym roku. I cieszę się, że tutaj się też spotykamy, tak? Czyli, że ja coś robię i wiem, że to jest fajne, jestem z tego dumna, jestem dumna z merytoryki, która tam się pojawiła i też to się spotyka z Waszym uznaniem. Natomiast rzeczy, po które sięgaliście najrzadziej w tym roku, to są takie moje zdziwienia, czyli na przykład odcinek o sezonie ogórkowym, rzadko słuchany, czy rzadko, no on tam ma taką przyzwoitą odsłuchiwalność, ale ona nie jest tak duża jak właśnie te top 3. Odcinek o tym, jak wygląda miłość do czekolady. To jest absolutnie moje totalnie zdziwienie, bo ja się długo opierałam przed tym odcinkiem. Tam często padały takie prośby, pytania, zrób odcinek o czekoladzie. No jakoś tak, nie wiem, nie kochacie czekolady, nie kochacie ogórków, nie kochacie czekolady, to ja przepraszam, to co wy jecie? <laughs> No tak oczywiście śmieszkuję. No i też coś, co nie spotkało się z tak wielkim entuzjazmem, jakiego się spodziewałam, to odcinek 15 razy spaghetti w 15 minut. Nie rozumiem. Jestem zdumiona. To nie o takie szybkie gotowanie chodzi. Ale też ufam, że może przyjdzie jeszcze czas i może jeszcze chętnie wrócicie właśnie do tych tematów. I jedno z pytań, które zadałam Wam w listopadzie i też pytanie, które pojawiło się w newsletterze o jedzeniu, który w listopadzie wyszedł, ostatni odcinek, to pytanie o sezonownik, czyli taki odcinek, który nagrywałam zawsze w pierwszy weekend danego miesiąca, w którym mówiłam o tym, co w danym miesiącu jest dostępne, po co warto sięgać, co z tego można zrobić. No tam z czasem też były takie tematy związane, tak? Czyli na przykład co mrozić w lipcu, jak tam w listopadzie była tam żurawina i takie tam.
I dostałam różne odpowiedzi na to moje zapytanie, które też pokrywają się z moją intuicją. Czyli z jednej strony było sporo waszego pozytywnego feedbacku, że to jest fajne, że dobrze sobie przypomnieć, że fajnie wiedzieć, co jest teraz takie sezonowe i że tam była też taka odpowiedź, że <laughs> dzięki tobie w ogóle zrozumiałam, że nie wszystko to, co jest w supermarkecie, to jest to, co właśnie powinniśmy jeść. Więc to są mega fajne rzeczy. Z drugiej strony też pojawiły się takie odpowiedzi, z którymi ja się utożsamiam sama, czyli że te sezonowniki były takie ogólne, że tam brakowało takiego głębszego podejścia, takiego, wiecie, wgryzienia się w mięso. I to też jest coś, co ja czułam, ale też taka była idea sezonowników, że one mają być takie mniej merytoryczne, a bardziej takie lżejsze i takim prześlizgnięciem się po temacie. I czy ja wiem, co będzie z sezonownikami w 2023 roku? No nie wiem. Zastanawiam się nad tym od tam początku listopada. Ostatnia taka myśl, którą mam, to to, że może przesunę te rzeczy sezonowe do newslettera o jedzeniu, a tutaj w foodcaście będą się tylko może ewentualnie od czasu do czasu pojawiać. Póki co nie mam takiego planu, żeby co miesiąc sezonownik był w foodcaście. A co życie przyniesie, to zobaczymy. Wiecie, to jest tak jak z gotowaniem. Czasem po prostu otwierasz lodówkę i tam coś jest i tak teoretycznie nie pasuje, ale po to sięgasz, dodajesz i jest absolutny fenomen w daniu. No nie? No, tak bywa. W ogóle chyba się odzwyczaiłam od takiego nagrywania, mam takie wrażenie, że tak mówię na takim wiecznym wydechu, ale może to jest tylko moje odczucie i mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać w słuchaniu. Co w 2023 w Foodcaście? Po pierwsze, to utrzymuję to, bardzo chcę to utrzymywać i nie dopuszczam do siebie myśli, że będzie inaczej, ale chciałabym, żebyśmy się spotykali co tydzień. Oczywiście może się okazać, że się tam coś wydarzy, wykrzaczy, ja się rozchoruję i tak dalej, i tak dalej. No to jest normalne, to jest życie, ale póki co zakładam, że ciągle mam tyle pomysłów i Wy jesteście chętni na to, żebyśmy właśnie mogli się spotykać w foodcaście co tydzień. To, co chciałabym też w tym roku trochę wprowadzić, a trochę zrealizować, to to, żeby zrobić więcej odcinków o małych tematach. Małych tematach, czyli wiecie, nie brać się za kalafior, <laughs> bo to jakby taka rzeka, no nie? Ale zabrać się na przykład za danie jednogarnkowe z kalafiorem. Nie brać się za ziemniaki, które są na mojej liście i w takim pliku, który mam właśnie dedykowany do foodcastu, ciągle tam dopisuję jakieś nowe rzeczy. Tylko zabrać się na przykład za taki odcinek, jak ugotować ziemniaki. No, Co? To nie jest, to słuchajcie, to nie jest zupełnie takie proste, no nie? Można sobie na ten temat pogadać, można wyjaśnić też to, co wpływa na to, że jedne ziemniaki gotują się szybciej, inne wolniej, jak je posolić, ile to ma trwać, w jakim garnku, terefere, terefere. Także chciałabym, żeby więcej było takich małych tematów i właśnie mam nadzieję, że za tydzień będziecie mieli tego przykład. I chciałabym, żebyśmy utrzymywali tutaj poziom merytoryczny, czyli skłaniam się ku temu, by było więcej odcinków o sztuce gotowania niż odcinków, które są samymi przepisami. To oczywiście nie wyklucza jedno drugiego i nie oznacza, że już w foodcaście nie będzie żadnych przepisów. Ale chyba jednak bardziej niż wymyślanie przepisów i testowanie przepisów jest mi rozumienie gotowania, jest mi rozumienie łączenia smaków, jest mi uczenie Was, czy dzielenie się już przez siebie zdobytą wiedzą na temat tego właśnie, jak te procesy technologiczne mogą zachodzić i jak one wpływają potem na smak. Więc takie są plany na foodcast w 2023 roku. Mam wrażenie, że cały odcinek mówię więc, ale może to jest tylko moje wrażenie. Tak ufam, mam taką nadzieję. I też chciałabym wierzyć, że Was nie przestraszyłam tymi swoimi opowieściami dzisiaj. Że to jest takie małe wyjaśnienie, które Wam też rozjaśnia, które też Wam pozwala się jakoś przygotować do tego, co nas czeka w tym roku. Ja oczywiście z chęcią, absolutną chęcią i totalną radością, entuzjazmem wyczekuję każdej Waszej wiadomości. Jest mi też niezwykle miło zawsze wtedy, kiedy polecacie mój podcast i wiedzcie, że to jest Wasza zasługa, że jest nas tutaj w tej społeczności tak dużo, bo jak wiecie, ja sama nie robię nic, żeby promować moją działalność, ale to Wy się tym zajmujecie, idzie Wam świetnie. Mam jednak takie małe marzonko, że może w 2023 roku pójdzie nam jeszcze lepiej i będzie nas jeszcze więcej. Obiecywałam, że będzie krótko, no nie? Tak na kawę albo herbatę i myślę, że to jest właśnie tyle. Także życzę Wam udanego tygodnia, a za tydzień spotkamy się w odcinku, którego tytułu nie chcę Wam zdradzić, ale jeśli słuchaliście uważnie, to dokładnie wiecie, o czym będzie. Dobrego tygodnia, smacznego czasu. Dziękuję jeszcze raz i wszystkiego, wszystkiego smacznego. Nie tylko w tym tygodniu, ale i w tym roku i w całym naszym normalnym życiu. Do usłyszenia. Pa, pa.